No niestety, tak się złożyło, że akurat w meczu u nas przegrywamy 2-1. No, na pewno smutno dzisiaj.
Jakieś pytania?
Dzisiaj cały blok defensywny nie wyglądał najlepiej.
Znaczy nie wiem, czy wyglądał nie najlepiej, bo akurat stworzyła sobie Korona w pierwszej połowie tylko sytuację po stałych fragmentach gry, a w drugiej przycisnęli co prawda przez 10 minut, ale później to praktycznie Krzysiek Pilarz no, nie miał co robić przez większość meczu, więc nie wiem. No, każdy ma prawo do swojego zdania, ale by musiał sobie ten mecz spokojnie obejrzeć, żeby to jakoś określić konkretnie.
Mateusz, ten mecz zakończył pierwszą rundę sezonu zasadniczego. Zdobyliście 24 punkty, to jest więcej niż przez cały ten...
23.
23 punkty, tak policzyłem. To jest więcej niż przez cały sezon, w którym spadliście z Ekstraklasy.
No, w sumie mało nas to obchodzi, ile wtedy punktów zdobyliśmy, bo to jest już po prostu coś innego, nowa drużyna. No, żałujemy tylko straconych szans w tej rundzie, bo tych punktów mogło być trochę więcej.
No ta przerwana seria przyszła w takim no, dość nieoczekiwanym momencie, bo pewnie byliście no, mocno przekonani, że dzisiaj będzie piąte kolejne zwycięstwo.
Nie no, tak nie można mówić. Na pewno wyszliśmy na boisko, żeby wygrać, ale czy byliśmy przekonani, no w sporcie nic nie można zakładać z góry na pewno. Zdawaliśmy sobie sprawę, ktoś to fajnie napisał, że to jest przewidywalnie nieobliczalna drużyna. No i tak dzisiaj to wyglądało, że bramki straciliśmy ze stałego fragmentu gry i później po łańcuszku błędów w różnych formacjach no strzeliliśmy sobie samobuja, bo tam chyba Dąbro maczał palce przy tej bramce, no niestety.
Jakbyś miał wymienić jeden powód, dlaczego dzisiaj ten mecz zakończył się porażką?
No nie potrafiliśmy sobie za bardzo stworzyć dzisiaj sytuacji, bardzo dobrze się Korona broniła. No, w drugiej części meczu, szczególnie po tych 10 minutach pierwszych, kiedy nas przycisnęli, no to później już ten przysłowiowy autokar zaparkowali przed polem karnym i bardzo ciężko coś było zrobić. No, pchaliśmy się troszeczkę chyba środkiem niepotrzebnie, może było trzeba spróbować trochę więcej wrzutek. No, mądry Polak po szkodzie, dopiero mówię, po jakiejś głębszej analizie, po obejrzeniu tego meczu można sobie na te pytania trudniejsze odpowiedzieć.